Rozważanie do Ewangelii na wtorek, czwartego sierpnia. Ewangelia według Mateusza, czternasty rozdział, wersety trzynaście do dwudziestu jeden. Dzisiaj mamy w sumie takie dwie kwestie. O, oczywiście może być ich więcej, ale zobaczmy takie dwie. Na wiadomość, że Jan Chrzciciel został zabity, Jezus zareagował potrzebą samotności. Chciał pobyć sam. Oddalił się na pustkowie, ale jak czytamy, tłumy go odnalazły. Nie pozwoliły mu na tę samotność. I co wówczas zrobił? Zdenerwował się, zirytował, ukrył się bardziej, a mógłby, gdyby chciał. Nie. Czytamy o tym, że ulitował się na ich widok, czyli bardziej pomyślał o nich niż o sobie. Ulitował się na ich widok, zlitował się nad ich losem, nad ich sytuacją życiową. Czytamy, że uzdrowił chorych, z którymi przyszli, czyli rozwiązał ich problemy. To wydarzenie pokazuje nam, jaki jest Jezus. Jest troskliwy wobec nas, chętny do rozwiązywania naszych problemów. Druga kwestia jest taka. Czytamy o tym, że tłumy trwały przy Jezusie aż do wieczora i nie miały ze sobą żywności. To był ostatni moment na to, by ludzie mogli pójść do wsi i zaopatrzyć się w żywność. I tak proponują uczniowie. A jednak Jezus mówi, wy dajcie im jeść. Czyli zobaczmy, ta druga perspektywa dzisiaj, to jest taka sytuacja, że każdy człowiek mógłby sam rozwiązać ten problem, kupując sobie żywność, tu mówimy o tej Ewangelii teraz, każdy mógł sam rozwiązać ten problem. Idzie do miasta, kupuje sobie żywność. A jednak Jezus w tej sytuacji zleca to zadanie uczniom, wy dajcie im jeść. I czasem tak jest, że owszem, ktoś mógłby swój problem rozwiązać sam, a jednak może to zrobić uczeń Jezusa. Ma się zaangażować i jest to takie polecenie ponadczasowe. Oczywiście tu chodzi też o taką rozwagę, by yy, tu chodzi, zobaczmy, o tę kwestię żywności. My, my wiemy, że to jest yy, taka perspektywa Eucharystii. Wy dajcie im jeść. To jest perspektywa Eucharystii, którą uczniowie będą sprawować i będą karmić Boży lud. Ale no właśnie wracając do rozwagi, to, to też pamiętajmy, że to, to nie jest też tak, że w każdej sytuacji my mamy coś za kogoś zrobić. Nie. Tu potrzebna jest rozwaga po to, żeby nie uczyć innych takiego, takiej wyuczonej bezradności, że, że, że ktoś właśnie nauczy się być bezradnym po to, żeby, no przepraszam za określenie, ale tak żerować na kimś innym. Ale tu nie o to chodzi. W tej dzisiejszej Ewangelii to nie o tym jest mowa. To jest mowa tak naprawdę o Eucharystii. Ten cud rozmnożenia chleba jest przygotowaniem do cudu Eucharystii. Wy dajcie im jeść. A my chciejmy tę Eucharystię spożywać. Szczęść Boże!